Trzeci kongres gospodarczy w naszym województwie odbywa się oczywiście pod znakiem dwudziestolecia Polski w Unii Europejskiej. dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej to rzecz dla nas niezwykle ważna, a trudno znaleźć lepszych rozmówców do tego niż ludzie, którzy zajmują się gospodarką. Najłatwiej jest powiedzieć o efektach dwudziestolecia właśnie patrząc przez pryzmat gospodarki. I nie mówimy tylko o wsparciu przedsiębiorców, chociaż to, jak patrzymy na nasze regionalne pieniądze europejskie, drugi komponent, bo pierwszy to oczywiście drogi, to infrastruktura, na to poszło najwięcej pieniędzy w tym dwudziestoleciu, ale zaraz pod tym jest wsparcie dla przedsiębiorców właśnie. Zmieniliśmy się bardzo, bo dzisiaj mamy osiemdziesiąt procent tego P K B, które ma Unia Europejska, czyli prawie, że ją doganiamy. W ogóle zwiększyło się nasze P K B o czterdzieści procent. Zresztą każdy, kto jest w stanie sięgnąć wstecz do dwa tysiące czwartego roku, wie, że to była zupełnie inna Polska i w dużej mierze dzięki Unii Europejskiej, a właściwie głównie dzięki Unii Europejskiej, dzięki wejściu, zmieniła się na to, co dziś. Z jednej strony podsumowujemy i mówimy o tym, co było, ale przede wszystkim chcemy porozmawiać o tym, co powinno być. Te wszystkie rzeczy chcemy uwypuklać, no i po-, pomyśleć z praktykami o tym, co, jak to przekuć w sukces, jak spowodować, żeby województwo, tak jak cały kraj, rozwijało się w dalej w dużym tempie, tak żeby po prostu najzwyczajniej nie odstawać od reszty, a nawet żeby żyło się lepiej.